Dobra, nagrywa się, let's go!
To w sumie jest takie coś w stylu strasznych opowieści, bo to jest two sentence horror, co nie? I jak jest takim grze latem się spotykają ludzie przy ognisku i opowiadają sobie straszne opowieści, to właśnie my to robimy, tyle że nie mamy ogniska.
Czyli każdy horror amerykański w 80., 90. mniej więcej?
W sensie?
No, w sensie, no jak są te takie, nie wiem, różne, albo special epizod jakichś bajek, to zwykle jest coś. To zawsze muszą iść gdzieś na ognisku w lesie i muszą opowiadać sobie straszne historie i jakimś dziwnym przypadkiem musi się stać coś, że komuś i to sprawi, że będzie wyglądało jak ten potwór z opowieści.
Tak. Tak. <laughs> Zawsze tak jest.
Zawsze tak jest. Witamy, dzień dobry. Jest profesjonalni patrzący na memy wracają.
Profesjonalnie patrzymy na memy.
A dzisiaj będziemy patrzeć na dwa zdania horror.
Horror w dwóch zdaniach, czyli najstraszniejsza rzecz na świecie. Czytasz pierwsze zdanie i niby nic. Czytasz drugie zdanie i oblatują ci ciarki. Ja mam widzieć ten plik, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie, ale czekaj, jakie jest rozszerzenie tego pliku?
Okej. Docx.
Mamy plik docx i będziemy przeglądać w tym sposób horror, więc to jest wasz specjal halloweenowy 4 miesiące wcześniej.
Horror.
Dzień dobry.
They had to put my dog down after a series of violent attacks on children. Little did they know the dog wasn't the one who did them.
A to kto to był?
No ja, w sensie osoba pisząca, nie ja.
Ty?
<laughs> Nie, nie.
Co? <laughs> Co jest?
<laughs>
Co? What the fuck? Nie znam cię od tej strony. Boże, co?
Była taka historia, przez którą ja byłem mega obsrany bardzo długo. Taka prawdziwa, że pewnego lata mi rzeczywiście kolega opowiedział taką straszną historię. I to było coś o tym, że dziewczyna została sama w domu, miała ze sobą tylko psa, jej rodzice wyjechali. Pewnego dnia usłyszała w łazience na górze kapanie. Tam poszła, było bardzo ciemno. Słyszy kap, kap, kap i bała się tam wejść, ale pies ją polizał po ręce i poczuła się bezpiecznie i zeszła na dół i uznała, że a to woda musi kapać. I to się powtarza przez kilka dni, aż w końcu ona weszła do tej łazienki, żeby zobaczyć, co tak kapie. Okazało się, że tam wisi powieszony jej pies, a na lustrze krwią jest napisane: nie tylko pies potrafi lizać.
Kiepski sposób na podryw, not gonna lie. Ale po kilku dniach dopiero tam się jakby, ja bym...
No właśnie, to, jak teraz to opowiadam, to zupełnie nie ma sensu. Ona nie widziała przez kilka dni psa?
No, jakby dopiero po kilku dniach uznała, a w sumie tam wejdę.
Czemu?
Jakby ja już jakby pierwszego dnia okej, spoko.
I jakby
Ale już drugiego znowu co się dzieje?
co się uliże po ręce, jakby ona nawet nie próbowała pogłaskać tego psa, nie próbowała zapalić światła, <laughs> tyle rzeczy się tam zgadza.
Nie spojrzała na niego? <laughs>
<laughs> <laughs> Nie wiem, może i pies był niewidzialny normalnie?
<laughs> Hirstmas, o mój Boże. No to jest horror.
<laughs> Christmas.
Grammar.
I kill my family on Christmas just a week away. Polega to na tym, że święta, ale dla kontekstu musicie wiedzieć, że zabijam swoją rodzinę w święta już za tydzień.
Mhm. A.
I <laughs> had to put the book down because it had started to bite me.
Brzmi jak coś z Harry'ego Pottera, nie? To jest scenariusz nowego Harry'ego Pottera leaked. Muszę odłożyć tą książkę, bo zaczęła mi gryźć.
<laughs> Harry Potter i uzębiona książka.
Wow, moja ulubiona część Harry'ego Pottera. A pamiętasz, a kojarzysz tą scenę w Harrym Potterze i uzębionej książce, kiedy uzębiona książka ugryzła Harry'ego? I musiał
Jo, weź, to było takie dowalone. A później jeszcze powiedziała: jestem uzębiona książka.
ją odłożyć.
Raz poszedł na przyjęcie, kiedy miał 5 lat, gdzie każdy uczestnik dostał swojego kurczaka, żeby zabrał do domu. A kiedy był na łożu śmierci w wieku 99 lat, zastanawiał się, dlaczego jego kurczak dalej jest żywy.
Czy to jest... Czy... A, nie, <laughs> no to ja.
I don't get it.
Nie, nie rozumiem. <laughs> Nie, nie rozumiem.
Jego kurczak był żywy przez 94 lata.
To bardzo zdrowy kurczak.
<laughs> Zdrowy jak ryba, bo ryba smakuje jak kurczak.
Nie smakuje.
Dawno, dawno nie jadłem kurczaka.
Chociaż są paluszki rybne, tylko że z kurczaka.
Co?
Tak. I ja jadłem i one <laughs> są dobre, ale nie smakują ani trochę jak ten.
<laughs> Czemu nazywają się rybne, skoro są z kurczaka?
Nie są, po prostu ja tak nazywam.
A, <laughs> mój śmietnik mógł pachnieć jak jogurt. Ale ja nie jadłem jogurtu!
Jakby jak raz mieliśmy otwarty, niedojedzony jakby jogurt w lodówce, zostawiłem sobie go na później i się okazało, że on gdzieś tam się wylał. Gdzieś i to poszło gdzieś z tyłu lodówki.
Mhm. No.
Powiem tak. Gówna też nie jadłem. Jadłem cheeseburgera i wtedy zdałem sobie sprawę, że coś jest nie tak. To był ten moment, w którym zdałem sobie sprawę, że...
Moje orzechy latają.
Bo powiem tak, jeżeli mówiłem to dosłownie, że nuts, orzechy, no dobra, jadł sobie cheeseburgera, wiesz, ma inne rzeczy na głowie, na przykład, nie wiem, jedzenie cheeseburgera, ale jak mówimy o dżaczcach, To musiał być naprawdę dobry cheeseburger, że sobie od razu nie zdał sprawy, co nie? Mówiłem mu, nie otwieraj szafy.
Szafy z małpami.
No i umarł i zjadła go.
I była krew!
Zdziwiłbym się, gdyby nie było krwi, tak szczerze.
Idąc czarną jak smoła ulicą, zauważyłem coś migoczącego na boku drogi. Spowodowało to, że przeszły mnie ciarki.
Na znaku było napisane: witamy w Michigan. No to tak jak wjeżdżasz i masz witamy w Podlasiu. No na Podlasiu czy coś.
Nie ma takich znaków. Może witamy w Rzeszowie.
<laughs> Witamy w Sosnowcu. <laughs> Sosnowiec po prostu. Może, czy Sosnowiec jest dalej trendy?
<laughs> Chyba nie. Nie wiem, co się stało z Sosnowcem, ale przestał być śmieszny.
Czy to nie... To jest praktycznie to samo zdanie. Prawie że. No, że zostałem otoczony i pogryziony przez wilki w lesie.
Powoli wykrwawiałem się na śmierć, podczas gdy one atakowały moje ciało swoimi ostrymi zębami.
No. To się nazywa <clears throat> gryź. A, w końcu. Jestem sam. Powiedziałem do siebie, kiedy usiadłem w swoim pokoju o północy. <laughs> Nie, nie jesteś, powiedział człowiek z nożem.
Człowiek nóż?
Tak, człowiek z nożem. Nożowacz. Nożownik, o, nożownik.
<laughs> Nożowa.
Zapomniałem, że jestem jak nożownik.
<laughs> Powiedział nożowacz. Zawsze lubiłeś grać w Among Us, powiedziała Cheryl, patrząc na grób swojego syna. Szkoda, że to ja byłam impostorem.
Kinda smell. Jaka sraka. Babcia położyła się do spania po raz ostatni w łóżku szpitalnym. Coś innego się za to obudziło.
Ale co to było?
<laughs> Babcia 2.0. Co to chodzi? Co, przerobili ją na cyborga?
No, tak się urodził alfa. Ju!
Jo, jestem babcią czyjąś.
Miła, ale to alfa.
To jest, nie, to jest, słuchaj, o właśnie, bo sobie ostatnio oglądałem sobie What If Marvela. To jest to uniwersum, w którym Miła jest cyborgiem. Poszedłem odwiedzić swoją babcię.
Powiedzmy, że jej nie było.
Tak. Gdzie była?
Mogła być zjeść. Berry uwielbiał bawić się w śniegu. Tak samo jak mięsny robak.
Ja jestem za głupi na tego Reddita, nie? No i co z tym robakiem? To fajnie, no co, jakby dobrze dla nich obu, no.
Gdzie tutaj jest horror, no? To jest wholesome.
<laughs> TwoSentenceHorror. Teraz jest seria z kreaturą.
O nie.
Kreatura konsumuje duszę. Skonsumowała już duszę wszystkich, ale wygląda na to, że nie jest w stanie strawić mojej.
Jestem taki krawędziowy. Nie jestem jak wszyscy inni. Jestem gorszy. Teraz kreatura będzie miała zatwardzenie.
<laughs>
<laughs> Incydent IKEA. Postanowiłem pójść na...
Wycieczkę po fabryce Ikei?
To jest fabryka, w której tworzą IKEA, apparently. To jest naprawdę duża fabryka.
Nie mogłem się jednak spodziewać, że napotkam kreaturę, która składa klopsiki z Ikei.
A to jest absolutne wygranko. Zbijasz pionę taką kreaturą i jesteś, kurde, na żarty zawsze.
Ja wolałem zawsze te torciki migdałowe.
Nie wiem, no tak, jakby jesteśmy w dwóch innych światach trochę. Jedyne, co ja zjadłem i w Ikei, to było kilka lat temu, to był hot dog. To było całkiem spoko, ale dalej wolę na przykład te z Orlena albo z jakiegoś innego Shella. Informacja z dupy. Jak byłem na wakacje w Polsce, to ja często sobie jadłem te hot dogi właśnie z tych stacji benzynowych na obiad. Polecam.
Najadałeś się?
Tak! Jeszcze jak?
O.
No, jak to wyglądało?
No proszę.
No popatrz.
No popatrz, kto by pomyślał?
<laughs>
Ej, ja nawet mam tak te ręce. Where are you getting this eggnog? We milk it fresh from the creature every day. Fuck me! They milk it from the creature! This place is going under!
Nie, po prostu powinien skończyć tutaj. Po prostu.
Fuck me.
<laughs> Tak, tyle, koniec. To jest ten horror. Kiedy zasypiam, chce mi się płakać i szukać pomocy.
Dobrze, że twoja kreatura ma doktorat z psychologii. Chciałbym mieć kreaturę, która składa klopsiki i można dojść z niej eggnog. Ja tego doktorat z psychologii?
<laughs> Tak.
Come on!
Idziesz na terapię i się jeszcze najadasz. Okej, dobra, po prostu może szef to też jest po polsku, w sensie może powiedzieć do szefa kuchni po prostu szefie.
Chyba tak.
Hej, szefie kuchni! <laughs> Potrzebowałem do kuchni.
<laughs> Mój posiłek zaczął być przygotowywany przez kreaturę.
No, ej, to wszystko się łączy.
Wow.
Kreatura jest po prostu on jest po gastronomii. W sensie po szkole gastronomicznej.
Ale co, skąd ma doktorat z psychologii?
No, najpierw zrobiła sobie doktorat, a potem poszła do szkoły. I teraz jest w trakcie, tak, i teraz wiesz, i teraz robi sobie gdzieś tam w jakiejś, tak, dorabia sobie teraz w jakiejś tam restauracyjce.
No normalnie.
To wszystko się łączy.
Tato, tato, skąd się bierze słońce?
Nie miałem serca powiedzieć mu, że przybyło od mojej kreatury. Nie wiem, nie wiem, co autor miał na myśli.
Co cringe błach miał na myśli? Moja dziewczyna wytarła moje łzy z moich oczu chusteczką.
Nie wiedziała jednak, że te łzy <laughs> pochodzą z kreatury, którą trzymam w piwnicy.
To jak to jest? Kreatura płacze, a on łzawi?
Jest podłączony?
Przez Wi-Fi się komunikują? Bezprzewodowa kreatura. Tylko dziś.
Jeżeli zadzwonisz już teraz, dostaniesz zestaw klopsików z Ikei za darmo.
I doktorat z psychologii.
Już prawie święta. Przy czym nie mam eggnogu.
Czym jest eggnog?
Ajerkoniak?
Czekaj. Czym jest ajergo?
Ta. Likier jajeczny. Gęsty, żółciutki, z dodatkiem aromatycznej wanilii. Jego przygotowanie jest bardzo proste. Wystarczy wydoić go z kreatury. This place is going under.
<laughs>
Fuck me.
Okej. Nienawidzę pomidorów, powiedziałem sam do siebie. Spoglądając przez okno autobusu, zdałem sobie sprawę, że podjeżdżamy do fabryki pomidorów. <laughs> Homie, what? Cóż za piękny dzień na spacer, powiedziałem sam do siebie. Czy jesteś tego pewny? Powiedział człowiek, który ukradł mi nogi. I wiesz, to jest ten facet, który ukradł mu nogi.
Jeden głos w górę. <laughs>
Jadłem coś.
Może mleka?
Nie no, mleka nie zjem.
Ty, rzeczywiście.
Mleko może wybić.
Zjadłem ser.
Nie przepadam za serem. Chyba że na pizzę. Albo jakiś taki, wiesz, nie wiem, jakiś tak zapiekany czy coś.
No i serio bym coś zjadł. Dobra, dawaj dalej, bo znowu głodnieję w trakcie robienia tego.
<laughs> Właśnie, znowu jesteśmy głodni, jak nie wiadomo co. W trakcie jak oglądamy jakieś rzeczy. Co jest? Mamo, patrz, znalazłem dziwnego easter egga.
<laughs>
Powiedział mój son. Mój son.
Mój Sun Wukong.
Chciałem, żeby mój syn odrzucił stereotypy męskości, a potem zakochał się w traktorach.
Męskości. Tak.
Powiedziałem Henry'emu, że go zabiję, jeśli nie dostanę odpowiedzi na moje pytanie. Nie odpowiedział.
Nie odpowiedział.
Removed. To jest właśnie, to jest Henry. <laughs> Removed. I wiecie co?
O, znalazłem jeszcze jedno. To tylko 5 nocy, nie może być to takie trudne, powiedziałem do siebie. Wtedy zorientowałem się, że Freddy Fazbear był w pokoju.
Hej, w poniedziałek są moje urodziny. Jesteś zaproszony na moją imprezę urodzinową. Powiedział chłopiec wesoło, przekazując informację swoim kolegom z klasy. Ach, też jesteś zaproszony, zgaduję. Czy polega to na tym, że jego koledzy są smutni, że on też jest zaproszony na swoją własną urodziny?
No nie, że to jest, że kolega zaprasza kolegów z klasy, że ty widzisz, jak twój kolega zaprasza innych, a później patrzy na ciebie i
<clears throat> No. A, dobra. A, ty też jesteś chyba.
I guess.
Okej, dobra.
Smutek polega na tym, że on cię nie lubi.
I to totalnie przykre zakończenie. What the fuck?
O. Nie, wiecie, co jest poza tym akcentem?
Co jest pozytywnym akcentem?
Że wy jesteście zaproszeni na naszą imprezę urodzinową.
Tak? Nie zaprosiłeś mnie, ja nie wiedziałem.
Nie no, zaprosiłem cię. Mówiłem ci, że posramy razem. To nie tak było.
<laughs> No tak, jak mogłem zapomnieć o wspólnym sraniu.
No widzisz, to już nie moja wina.
Zjadłbym coś.
Nie też. Idziemy jeść?
Idziemy jeść.
No okej.